Nagrywam vloga. A właśnie.
Amelia się już od wczoraj pytała cały czas, czy w końcu nagramy vloga. Jak jechaliśmy wczoraj jeszcze na jedną miejscówkę, to też się mnie cały czas pyta, a nagramy dzisiaj vloga?
Tak, mieliśmy wczoraj przerwę od vloga, także Amelka tęskniła.
No.
Czyli jak widzicie, to po prostu frajda, nie?
A wiecie, a mogę, a mogę, mogę wam pokazać, co spakowałam na plaży.
Żadna praca.
No, pasać. E, strój kąpielowy do piasku i ręcznik, bo będę dzisiaj robiła zupę grzybkową.
Jaką?
Grzybkową.
Z moich stóp.
Nie. Grzybkową nie, nie twoich stóp, tylko normalną.
A, okej, dobra, to wiem. Z moich stóp bym nie zjadła.
Twoich stóp nikt by nie zjadł.
Ty byś zjadł.
Ale się cieszę, że będę... A dzisiaj idziemy na tą plażę czarną?
Nie, dzisiaj jedziemy na plażę taką z piaskiem przywiezionym gdzieś tam z inny...
Z Sahary.
Właśnie nie wiem, czy z Sahary, czy nie z innego, chyba z innego miejsca.
Sahary, z Sahary.
Tata, dzieci.
Idę ubrać buty i spadamy.
Ej, a... No ej! Ej, a nagle mnie. Wiecie co, ja się tak cieszę dzisiaj moczy nogi. Się cieszę. Bo długo na to czekałam, a...
A schodzi ci już skóra z nosa.
Nie rób! Nie rób!
Nie rób, kasztanie!
Wystarczy dać dziewczynie to, co chce mniej więcej, niech zrobi na podstawie tego, nie?
Nie wyobrażam.
W sumie może w darmowej mi się też uda.
Nie wyobrażam sobie tak jechać.
Jak ci panowie? A ja bym chciał.
Tak zrobimy, wiesz? Może weźmiemy ten arbuz i
Nagrywam ich.
Marzenie.
zrezygnujemy po prostu z tego.
Aha.
Mietek, ale kuźwa hamuj! Trafiliśmy przez przypadek na mikrotarg.
O, ile tam jest papai.
O kurde, jakie czary moje, ja pierdzielę.
Gdzie?
Tam.
A jakie wielkie, no.
Tu są. A po ile one są? trzy dziewięćdziesiąt dziewięć, a tam po ile?
Za kilo? Też tyle.
Tu są plantany.
W życiu takiej nie widziałem czeremojki, ja pierdzielę.
Ogromne.
No duże.
Musimy to kupić.
Tutaj są te banano ananasy. Patrz, Denis, oni nam właśnie mówili o tych owocach, żebyśmy spróbowali.
Kto mówił?
Yy, Justyna, Paweł, Diana i Marcin.
Aha.
To bardzo ciekawe, że to jest w ogóle owoc chyba monstery.
No.
I jak nie jest dojrzały, to jest trujący, jak się go je.
Ten?
Z tego co pamiętam, tak mi się wydaje.
Aha.
Jest mega duży wybór. O, tak to wygląda. Tutaj są jakieś różne, wiecie, płatki owsiane i tak dalej, orzechy.
Mąki różne rodzaje. Także mega fajnie. Ceny nie są najniższe, ale jest różnorodnie i bardzo dużo dojrzałych owoców. Chociażby takich ładnych mango i papai lokalnych.
W sumie to ta plaża to taka malutka, co?
To jest plażu Niunia. I tam tak samo.
Plażu Niuniunia.
Taka tyci
Jak się nazywa mała plaża?
plażu Niunia.
Plażu Niuniuniunia.
Ej, nagranie. No to ja nie będę moczyła nogi, przecież mało są fale.
Nagrywam cię. No tak, tak, ale to basen. Tutaj z kolei trochę czuję się jak, nie wiem, w Grecji? No nie byłem, ale tak jak mi się kojarzy, co myślisz?
My już byliśmy wszędzie tutaj.
Myśmy już byli tutaj wszędzie, gdzie się po prostu da. Miami, Bułgaria, Syria, Grecja, Madera, Portugalia. Ania pewnie też.
Teneryfa
Plaża miała być złota, ale no jest czarno-brązowo-żółta.
jest słaba. To akurat jest słaba plaża.
Ale tamta też nie była wczoraj spektakularna ostatnio, więc tu
Była taka
Nie no, tamta była
ogólnie...
większa, była większa, była spoko, no.
ładniejsza.
Nie, tamta...
Miała lepszy widok.
Nie, mi się to, to mi się tu bardziej podoba. Mhm, tak.
Serio?
Mi też, ba, bo
Nie.
Naprawdę?
tak, no, mi tutaj bardziej.
Mi tam.
To jest bardziej miejsko, a tam dziko.
O, ja też wolę dziko niż
No ale tam nie ma dzikości, że tam tak brudno, tak jak, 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 jak w kanale, jakbyśmy w kanale siedzieli.
Było brudno, nie? No, jest
Dobra, Denis, żyj na mnie strój, żyj na mnie, żyj na mnie strój.
Nie doceniacie natury. Rzucaj na Amelę, z których przebieraj.
Dobra.
Uff.
No i pięknie, Halina.
Dobra, Ania, daj mi tam.
Magia YouTube'a!
Ej, Denis, teraz daj mi y, y, to do piasku. Będę robiła wam tam zupę. Dasz mi, Ania, tam?
Będzie robiła zupę. Powiem szczerze, że nie wiem, jak mam to zrobić. O, tu się uda, okej. Spokojnie. O nie, zalałem sobie buty. Kurde. Drugie buty sobie zalałem, Amela. I to wszystko dla twojej zupy.
Moi drodzy, jeżeli chcecie super miejsca na Maderze, szlaki, lewady, e, punkty widokowe dla fotografów, dronów, e, punkty widokowe, na które dojedziecie samochodem, z dziećmi, bez dzieci i tak dalej, bo tu naprawdę jest po prostu tego setki. To ja wam polecam z całego serca e-booka moich znajomych. Um, Los Italianos i Couple Away. Jak wejdziecie na ich profile na Instagramie, to ten ebook tam jest. Ja szczerze mówiąc nigdy w życiu nie widziałam czegoś tak dopracowanego, naprawdę tam jest wszystko, nawet wystarczy sobie tam klikniecie na przykład jakieś dane miejsce, od razu was odsyła do mapy Google i możecie jechać w dany punkt. Także jest mega zajebisty, interaktywny. No i polecam, bo tu jest co robić. Z dziećmi, bez dziećmi, samotnie. Na pewno się nie będziecie nudzić.
Dobra, opowiadaj lepiej, co tu robisz.
Ale musisz przynieść więcej wody.
A gdzie jest? Tu miałeś dużo wody, wylałaś ją?
No bo nie było z tego i za dużo przyniosłem.
No.
Denis,
No myślę, że nam wystarczy tyle zupy.
proszę, sobie nałóż, ja będę ci trzymała.
I więcej.
Mhm. O nie, szefowo.
Też tam udała chyba ogólnie, nie?
Oj.
Na wyjazd cały. Za takimi paroma momentami to jak to, co
Oj. Tyle.
No bo ja uważam, że jest super.
pokazywali, to było...
Mmm, super, dobra zupa, dobra dupa, mm, mm.
Bo tak straszyli, straszyli, nie? A w sumie nawet nie jest najgorzej.
Dobra dupa, chińska dupa, dobra dupa.
Czekoladowa. Czekoladowa przecież.
Dobra dupa, chińska, mmm.
E, poczekaj, rozsmaruję ci ją.
Gdyby nie biało, to by był...
O nie, znowu mam buty mokre.
Dobra, to nic.
To nic, to może dla ciebie. Patrz, ja muszę się pilnować. O nie.
Denis, fajna woda.
No.
Już nie wychodzę. Przyjemnie mi jest. Nawet nie jest wkurzaj. Bo to jest przyjemnie.
Z serii Mój kwater przy palmie na wakacjach.
Ja z palmą na wakacjach.
Dobra, możemy iść.
Chciałam wam pokazać y, sklep, w którym się zaopatrujemy. W sumie to jest taki jakiś randomowy sklep y, przy stacji benzynowej, no ale jest tam parę wegańskich rzeczy i stwierdziłam, że pokażę je wam.
Przy stacji benzynowej.
Pierwsze, jak ktoś je tofu, to tu jest tofu, jakaś zielenina, takie basiki, no warzywa chyba są <laughs> wszędzie w zasadzie. Tak, tak. Ale jest, tutaj było jakieś wegańskie jogurty, nie? Ola, pamiętasz? O, tutaj jest na przykład Alpro, chyba coś do smarowania też, no to nie wiem, jakieś planta to, no ja akurat nie wiem takich rzeczy, ale to pewnie też jest wegańskie, nie? Były tutaj ostatnio jakieś chleby bezglutenowe, ale już nie widzę tego. O, a to jest taka y, mąka, która jest w moim y, e-booku. Y, z niej właśnie można zrobić takosy bezglutenowe, bo to jest mąka kukurydziana i widzicie, tutaj w zasadzie głównie są te mąki kukurydziane. Sos sojowy z Kikkomana jest, jakiś sos teriyaki. Yy, powiem wam, że jest dużo rzeczy tak naprawdę i można się tu spoko wyżywić moim zdaniem. Jest dużo owoców typu właśnie marakuja, jakieś papaje i tak dalej i podobno najczęściej są to lokalne owoce, także super, są przepyszne.
To trochę.
Idziemy potem na zdjęcia, wiesz, dlatego nie zmazuję makijażu, tak to można za.
Nie mogę.
Naprawdę.
To jest takie...
trzydzieści, trzydzieści stopni na dworze, a my się boimy wejść do basenu.
To jest takie trudne. Bo jestem zagrzany za bardzo i to będzie jeszcze zimniejsze dla mnie.
No tak.
Słońce zachodzi.
Tak.
<laughs> Cały czas świeciło.
A będziesz tak kupał?
No dobra, jest
Muszę pobić Bartka w pięciu długościach. On zrobi pięć, muszę zrobić co najmniej pięć i pół.
Ja nie mogę ci ten tak posmarować tutaj trochę?
Możesz.
Albo palce tam.
Dobra.
Jeszcze
Denis, ochlapałeś aparat! Ochlapałeś aparat!
Ej, serio? Ej, w ogóle jak to się stało? O kurde.
Co za dzban!
Teraz to, na co czekaliśmy cały dzień.
Oh yeah, w końcu już się zbieraliśmy do tego cztery razy chyba.
Zachód.
Zaraz wam przeczytam, gdzie jedziemy dokładnie, bo nie wiem, jak to się wymawia.
Pico de Arieiro?
Jedziemy na Pico de do Arieiro, który jest trzecim co do wysokości szczytem na Maderze i ma tysiąc osiemset osiemnaście metrów nad poziomem morza. Także będzie, myślę, że będzie nieźle. Mam nadzieję, że trafimy na piękne chmury i różowiutki zachód słońca. Trzymajcie kciuki.
No ja ledwo widzę, bo pływaliśmy w basenie, ja zawsze pływam w, z otwartymi oczami. No ale tu jest chyba naprawdę dużo, za dużo chloru. No, świetne.
Tu już jest tak niepewnie i niebezpiecznie się czuję, nie do końca safe. Czuję, jakby nas grawitacja ściągnęła w dół, ale tu jest zimno, jest ile? Jeden stopień?
Trzy, no na razie trzy, no ale zanim zajdzie słońce, to może być już jeden.
No.
Musimy sprawdzić, znaczy sprawdzić, no chcę zobaczyć z tego punktu widokowego, czy coś można zobaczyć. Ale chmury po prostu dopadły nas na samej górze. I niestety nasze poświęcenie przyjechać na zachód się nie powiodło, tym bardziej, że jest yy, do niedzieli jest jeszcze godzina policyjna, więc w sumie to trochę zaryzykowaliśmy.
Trochę ryzykowaliśmy. No, jesteśmy tu pierwszy raz w życiu i chcieliśmy tutaj być, szczególnie, że nasi znajomi właśnie nam bardzo to miejsce polecali.
Patrzcie, jaki to jest wielki radar. Nie wiem, nie wiem do czego on służy, ale tutaj znajomi jak nagrywali z drona, no to yy, Marcinowi, tak?
Tak.
Spadł dron, po prostu zatrzymał się u góry, stracił sygnał i zleciał na ziemię.
No, dokładnie.
Prawdopodobnie przez ten radar.
No tak, bo on tutaj powoduje jakieś zakłócenia, jeśli chodzi o dron. Drony.
A tu się ciężko oddycha, naprawdę, no.
A! Domyślam się, że gdyby tu nie było tej mgły, chmur, to widok byłby niezły. To?
Nie widać nic.
No, szkoda. Ale jak coś, to jesteśmy na tysiącu ośmiuset metrach ponad.
Nie wiem, czy to dużo, ja nie mam porównania, powiem szczerze, do tego.
No w sumie też nie wiem.
Gdzie byliśmy?
Wiecie, co tam było widać? Nic. <laughs>
Tak myślałem.
Idziemy teraz na lewadę. Z tego, co mi się wydaje, to lewady służą tutaj do odprowadzania wody. Tak mi się wydaje. Jeżeli się mylę, to mnie poprawcie i napiszcie w komentarzu, to ja podepnę ten komentarz, żeby ludzie wiedzieli, o co kaman. No idziemy tam, bo podobno jest trasa, którą można przejść z dzieckiem.
O, idziemy!
I na końcu jest punkt widokowy.
Także lecimy na tą lewadę, przejdziemy się trochę kilka kilometrów spacerku. Yy, łącznie sześć kilometrów.
Łącznie sześć. Tam i z powrotem.
To dla nas jak przejść na Mount Everest i wrócić z powrotem.
Właśnie coś się nam dymiło z nawiewu. Hehe. He. Zmieniły się nasze plany i pojechaliśmy ostatecznie w inne miejsce.
Musicie nam wybaczyć, ale no tutaj się nie wybiera atrakcji, tu pogoda wam wybiera atrakcję, także musieliśmy pojechać po prostu w miejsce, które jest yy, niżej.
Ale jesteśmy na najwyższym klifie w Europie aktualnie. To jest ten. Cabo Girao.
Tak?
Tak, pięćset osiemdziesiąt dziewięć metrów wysoki.
Jesteś pewna?
Tak.
Nie wprowadzasz nikogo w błąd?
Nie, sprawdź sobie na internecie, sprawdźcie.
Już tyle, tyle razy byliśmy na największym klipie, <laughs> że już mam wątpliwości.
Sami, ale myśmy wcześniej go sobie sami wmawialiśmy chyba, wiesz?
Tak, dokładnie.
Najwyższy klif w Europie, uwaga, Madera.
A tak chyba wszyscy Cabo Girao?
No tak, rzeczywiście,
Tak?
No,
gratuluję.
Jesteśmy w końcu?
tak.
Ty dawaj aparat, nagrywam.
<laughs>
A czy tam się długo idzie?
Nie no, już jesteśmy przecież praktycznie widać, że tutaj już jest spa.
Aha. Tutaj wszędzie można kupić sok pomarańczowy, nie? Taki lokalny napój, sok pomarańczowy wyciskany.
Tak, no. Ale nie, no ogólnie owoców i warzyw jest mega dużo, tu jest naprawdę fajnie.
Tak, bez problemu. Jeżeli chodzi o nas na weganizmie, to tutaj jest po prostu luzik.
No, opowiemy wam zresztą o wszystkim, co tam.
Tak, myślę, że ogólnie ten film jest ostatni z wyjazdu. Mamy jeszcze tutaj dwa dni, także postanowiliśmy po prostu sobie te dwa dni poświęcić już na ewentualnie fotki, także wbijajcie na Instagrama. Tam jeszcze coś zobaczycie. A kolejny film będzie już nagrany z domu, gdzie podsumujemy wyjazd.
No i powiem wam, jak wyglądają koszta, bo myślę, że to jest ciekawe i ja lubię takie filmy.
Mhm.
Lubię, kiedy faktycznie ludzie mówią wprost, ile wydali na jedzenie i tak dalej. Bo nie ograniczaliśmy się, ale gotowaliśmy głównie w domu, więc myślę, że to i tak zawsze wyjdzie o wiele taniej i fajniej.
Mhm.
O kurde, tu będzie chyba scary trochę.
Tak, bo tutaj zaraz jest przeszklona podłoga prawdopodobnie.
Jest, szklana podłoga.
Tak, tak.
O kurde, ale to jest widok. Ja pierdzielę.
Patrzcie.
No zaraz pójdziemy.
Nie wiem, czy to widać.
O matko.
O kurde. No dobra, trzeba przyznać, jest wysoko. <laughs>
Ja nie chcę to wejść.
Chcesz iść, Amela?
Tak, weź się w ręce.
Trzymaj.
Ja mam trochę miękkie nogi akurat, muszę przyznać.
Halina, chodź zobacz.
Co?
Chodź zobacz widok.
Nie wiem, mnie brzuch boli trochę.
Tak.
Ja mam... Ja współczuję lęk wysokości.
Ania ma lęk wysokości i się trochę boi. Ale powiem wam, że warto było tu przyjechać, nie? Bardzo łatwo dostępne miejsce, ale super robi wrażenie, co?
Kurde, pięknie tu jest, naprawdę.
Ja nawet nie patrzę po ciebie.
O kurde, patrz, Anka. Szkoda, że ta szyba nie jest aż tak przeźroczysta, bo można było zrobić fajne zdjęcia, nie?
Fuck! <laughs>
<laughs>
To sobie tu usiądę.
Nie bój się.
O Jezu. Gdzie się?
Po prostu wyłącz myślenie i wchodź.
No, dawaj. No.
Teraz się dzieje wybieranie pamiątek. Czyli standardowa część.
W ogóle my tego, tego w ogóle nie robimy na wakacjach, nie kupujemy pamiątek.
Dla nas nie.
Ale tym razem, jak już jesteśmy tak daleko, to postanowiłem kupić dla paru os- osób z rodziny.
Denis, co się stało?
No, o.
Ty, odzyskałeś?
A ty mi mówiłeś, że nie, ja już chciałem się poddać.
Bo dostałeś coś jednak?
A to te moje pięć centów, które tam wrzuciłem, się rozpłaszczyło po prostu.
Co ty gadasz?
Pokaż.
No.
Poważnie?
Rozumiesz? Wrzucasz y, euro i wrzucasz piątkę po to tylko, żeby się zmiażdżyła?
Ale ja, czyli euro kosztuje jakby sam, sama czynność, a te pięć centów po to, żeby się zmiażdżyło.
Tak.
Nie, bo obstawialiśmy, że nic się nie dostaje, po prostu ty kręcisz i nic.
Ja już mówię, o kurde, wykiwali mnie.
I faktycznie kręcił i nic, <laughs> ale jednak wyszło. Ale czad.
Wow! <laughs> Zapłaciłem euro, żeby zniszczyli mi pięć centów.
Bez kitu, dlaczego?
Gdzieś mogę to gdzieś zgłosić?
Ameluś, co ty robisz?
Ja jem.
A pokaż, co tam ścinasz?
Orzeszki ze snickersów wyjada, co?
Tak, dokładnie. Kupiliśmy wegańskiego Snickersa w miejscówce, gdzie jedliśmy obiad. Jaka jesteś słodka. Ostatnie spojrzenie na mnie.
Pomóż ci? Pomóż ci.
O.
Patrz no, trzymaj, złap sobie. No i dawaj.
<laughs>
Słuchajcie, yy, zostały nam do powrotu do domu trzy dni. Zleciało za szybko, zdecydowanie.
No, no to zawsze tak wygląda. A na początku mówiłam, że o kurczę, jak tu powoli leci czas. <laughs>
No trzy dni też nam trochę zostało, w każdym razie to jest ostatni vlog z wyjazdu. Kolejny film będzie z domu, gdzie po prostu podsumujemy sobie wyjazd. Yy, ewentualnie może jeszcze yy, damy gdzieś na Instagramie po prostu okienko do zadawania pytań odnośnie wyjazdu.
Tak.
Wtedy też możemy odpowiedzieć na kilka pytań, dodamy coś od siebie. W każdym razie wyjazd był super, miejsce jest super. Yy, trzy dni sobie jeszcze, no trzy dni może nie, ale dwa dni sobie jeszcze odpoczniemy.
No, dokładnie.
Yy, ewentualnie jeszcze wbijajcie na Instagrama, bo tam jeszcze relacja, tam relacja nigdy stop, never, never.
No, dokładnie, ja cały czas dodaję i robię foty i tak dalej. <laughs> Zrobili nam to samo!
Zrobiłam to samo, co ja przed chwilą to montowałam.
Byliśmy pierwsi.
No, w każdym bądź razie to był jeden z najlepszych widokowo wyjazdów w moim życiu.
Tak jest.
Musicie pisać, co powinniśmy kolejne zobaczyć, jakie kolejne miejsce.
Nie bym chciał do Stanów, ale jest to drogie i jest to mm, aktualnie zamknięte.
No, ale myślę, że to marzenie też spełnimy.
Tak jest. Także dzięki wam bardzo za oglądajcie, trzymajcie się do kolejnego filmu. Nara.